MSPO nie byłoby oczywiście, nie miałoby sensu bez naszych wystawców, do których się w tej chwili zwracam. To Państwo tworzycie bowiem tą wystawę, nadając jej rangę.
Są siłą napędową polskiej gospodarki. Dziś możemy z całą mocą powiedzieć.
Nowoczesność, skuteczność i determinacja w rozwoju najnowocześniejszych technologii zbrojeniowych. Jest wyróżnikiem tych targów, jest znakiem firmowym tego właśnie salonu. To zasługuje na najwyższe gratulacje, to zasługuje także na podziękowanie. Te targi, ten salon.